Cześć, z tej strony Piotrek, witaj w szkoleniu poświęconym procesorom dynamiki. Kurs jest podzielony na dwie główne części. Pierwsza jest bardziej teoretyczna, w której omawiamy kompresory, bramki, limitery, ekspandery. Oczywiście poparta praktycznymi jakimiś zastosowaniami, zawsze z dźwiękiem. Potem przechodzimy do drugiej części, praktycznej, w której jest masa różnych przykładów z zastosowaniem wymienionych procesorów dźwięku. Bo jak wiadomo, sama teoria to za mało, żeby pojąć działanie kompresorów, które są jednym z najważniejszych elementów dobrego miksu. I zaczniemy od kompresji środkowego sygnału. Ustawimy tutaj czas P2, czyli troszeczkę dłuższy release i kompresja pewnie gdzieś do 4 dB, myślę, jest to optymalna opcja.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj.
I teraz skompresowane, czyli środek się ścisza i troszeczkę zgubiliśmy wokal. Musimy nadrobić to kompensacją, ale zobaczmy, jak to po takiej kompresji brzmi.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas zna.
Po tej kompresji słyszalnie tracimy środek i skompensujmy to.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas znasz, SLK Luka, idziemy chlać. Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas znasz, SLK Luka.
I już dzięki temu wokal wyszedł do przodu. I teraz zajmijmy się strefą side. Tutaj troszeczkę może bardziej większa ta kompresja będzie.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o
I bardzo szybkie czasy zadziałania tutaj chcę zastosować.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa.
I teraz po tej kompresji, która mocno ścisza boki, wyraźnie słyszymy, że ten miks stracił szerokość, on jest taki wąski. I zobaczmy.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas znasz, SLK Luka, idzie.
Brzmi znacznie gorzej, dlatego musimy skompensować tą głośność, a nawet nie tylko skompensować, tylko podbić ją jeszcze bardziej, żeby uwydatniły się te boki.
Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas znasz, SLK Luka, idziemy chlać. Akceptujemy wodę tylko przez os kreską wyborowa Jim Beam. Poprosimy o lubelską, nie pytaj o haj. Przecież nas znasz, SLK Luka.
W kompresji sumy najważniejsze jest ustawienie odpowiedniego czasu działania. Musi być on dopasowany do tempa utworu. Przykładowo, gdy źle ustawimy release, może spowodować to wiele złego. Zbyt długi spowoduje efekt pompowania, a zbyt krótki wprowadzi takie jakby przecięcia tego miksu on będzie zbyt szybko kompresowany. Wskazówka musi drgać zgodnie z tempem utworu. Najlepiej jest to dostosować do tempa werbla, więc jeżeli uderza kolejny werbel, to już przed uderzeniem kompresor powinien wrócić do ustawienia początkowego i zobaczmy, w jakim momencie będzie to dobre. Widać wyraźnie, że wskazówka drga zgodnie z tempem utworu. Ustawienie ataku jest znacznie prostsze. Zbyt krótki może zbytnio spresować dynamikę nagrania i pozbyć całej energii. Natomiast zbyt długi może często przepuścić zbyt dużo transjentów i nie będziemy mogli dobrze wszystkiego opanować. Z każdym kolejnym stopniem kompresji uzyskujemy mniejszą redukcję względem poprzedniego ustawienia. Największe różnice występują pomiędzy ratio od 1 do 4, co wyraźnie widać na wykresie. Tendencja jest spadkowa. Pomiędzy ratio 1 a 2 mamy różnicę 5 dB, natomiast już pomiędzy 2 a 4 tylko 2,5 dB. Jednak gdy zejdziemy jeszcze niżej, z 4 do 8, to uzyskujemy troszeczkę więcej niż 1 decybel. Z każdym z kolejnym stopniem ta różnica spada. Czyli ustawianie ratio większego nie zawsze będzie skutkować pożądanym efektem, ponieważ z każdym wyższym ustawieniem uzyskujemy niewiele większą kompresję. Jak widzisz, pomiędzy 16 a 32 uzyskujemy tylko 0,3 różnicy decybela, a wydawałoby się, że to jest tak duża różnica.